Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii na uroczystość świętego Józefa. Drodzy, jak postawę Józefa scharakteryzowano by dziś? Naiwność? No bo jak można najważniejsze życiowe decyzje podejmować na podstawie snu? Nieodpowiedzialność? Z dokładnie tych samych powodów. Niepoważne to jakieś. Z powodów jak wyżej. Kiedy patrzymy na jego działanie, na jego postawę, to chyba więcej jest pytań niż odpowiedzi. No bo jak to jest, że on we śnie słyszy jakieś głosy? Może to jest jakaś emanacja jego podświadomości? Pytają dociekliwi psychologowie. A nie jest możliwe, że w czasie snu działa na niego zły duch? Pytają dociekliwi demonolodzy. A o jakiej wiedzy mówimy z tego snu, bo przecież nie empirycznej? Zdają się dopytywać dociekliwi empiryści. A dlaczego ten anioł mówi nie bój się? A może te lęki Józefa, które przecież widocznie w nim są, pochodzą z jakichś zranień z dzieciństwa? Pytają dociekliwi terapeuci zranień. A Józef po prostu wstaje rano, bierze Maryję do siebie i stanowią szczęśliwe małżeństwo, żyjąc wcale nie jak w bajce, ale długo i szczęśliwie. To się nie bardzo może pomieścić w głowie. No cóż, im się po prostu udało. Nie, bo życie to nie jest rosyjska ruletka. Raz się powiedzie, a raz się nie powiedzie. Przypadek. Nic z tych rzeczy. Józef jest niesłychanie ułożonym wewnętrznie człowiekiem, kierującym się zasadami, co pozwala mu odróżnić głos anioła, który słyszy we śnie, od jego własnych lęków czy niepokojów, które przeżywał i których doświadczał. To jest człowiek, który widzi w Maryi ukochaną osobę, dla której jest w stanie wiele poświęcić. To jest człowiek, który kocha miłością altruistyczną. Ten drugi jest ważniejszy. On ją stawia wyżej niż siebie. On jest skłonny, jest w stanie złożyć dla niej ofiarę. To jest ta szczególnie trudna dziś forma miłości. Józef bardzo dobrze rozumie, a właściwie coraz lepiej rozumie, że wokół niego dzieje się jakaś tajemnica, w której on musi być prowadzony. On nie próbuje całemu światu udowodnić, że wie najlepiej i że teraz on wszystkim udowodni, że sam sobie da radę, że jego rozwiązania są najdoskonalsze z możliwych. Nie.
Józef wchodzi w tę rolę, którą napisała dla niego Boża Opatrzność. Józef jest gotów ją zrealizować i odnajduje szczęście w małych rzeczach związanych z codziennością, w czymś, co wielu ludzi dzisiaj postrzega jako nudę, jako coś mało atrakcyjnego. W prostym życiu opartym na Bożym błogosławieństwie. I drodzy, niby prosta, tak trudne do przyjęcia. Nie, bo przecież według współczesnych standardów Józef to jakiś miękiszon, nie? To jakiś dewot, to jakiś naiwniak, być może jakieś new age'owe medium, które ze snów czerpie wiedzę o swoim życiu. Im mniej człowiek jest w stanie zrozumieć, tym bardziej skłonny jest wzgardzić cudzym doświadczeniem, mimo częstokroć zupełnie oczywistych faktów, które świadczą o tym, skąd wypływa szczęście akurat tych dwojga. Drodzy, Franciszek pokazuje nam coś jeszcze, coś zdecydowanie bardziej szalonego. Mianowicie szacunek do Bożych posłańców, którzy z pewnością nie są aniołami. Bo mówimy sobie, o, anioła to jeszcze można by posłuchać. Ale Franciszek nie o aniołach nam dzisiaj powie. Potem dał mi Pan i daje tak wielkie zaufanie do kapłanów, którzy żyją według zasad Świętego Kościoła Rzymskiego, ze względu na ich godność kapłańską, że chociaż prześladowaliby mnie, chcę się do nich zwracać. I chociaż miałbym tak wielką mądrość jak Salomon, a spotkałbym bardzo biednych kapłanów tego świata, nie chcę wbrew ich woli nauczać w parafiach, w których oni przebywają. I tych, i wszystkich innych chcę się bać, kochać i szanować jako moich panów. I nie chcę dopatrywać się w nich grzechu, ponieważ rozpoznaję w nich Syna Bożego i są moimi panami. I postępuję tak, ponieważ na tym świecie nie widzę niczego wzrokiem cielesnym z najwyższego Syna Bożego, tylko Jego najświętsze ciało i najświętszą krew, które oni przyjmują i oni tylko innym udzielają. Przyznacie, że tego bez Bożej łaski pojąć nie sposób. Ale może spróbujmy. I tej Bożej łaski z całego serca sobie i wam życzę, błogosławiąc was w imię naszego Ojca, tak jak co dzień. Niech was prowadzi ku lepszemu rozumieniu tajemnic Bożych. Ten, który jest ich źródłem, Bóg Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.